Uczyłem praktykantów gotowania
No proszę cię.
No kurwa, no lekutko machnąłem tylko.
X D.
Nie wiem, to już całe takie kurwa gl- glizdy jebane. Ja pierdolę, tak.
Kupcie maka, za gotowanie się nie zabierajcie lepiej.
No co ty odpierdalasz? No bo mieszaj, to nie tak, kurwa, co to jest? Wyjeb to.
To kurwa.
Wyjeb to. Wyjeb to do zle. Ej, nie, bo to jest ten nasz sos. Tylko jest... O kurwa, no bo...
Ale to...
Ale to pierdolę.
Dobra, wyłącz to, umyję tę umywalkę, kurwa, chociaż może co?
I teraz się zżyga.
Ja tak samo tu tak jebie. No wyłącz to, kurwa, daj mi to umyć.
Czemu to jest tak... Co to kurwa jest?
Daj mi to umyć.
No.
Wyłącz, wyłącz, wyłącz.
Nie popatrz się.
No ale to wyłączysz, kurwa?
A to myślisz, że to jest hit, kurwa, gorące.
To jest tu.
<laughs>
Ty już to cena.
Uważaj!
A, kurwa!
<laughs> Kurwa Boże.